Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak efektywnie zarządzać sprzedażą w swojej firmie? Jednym z kluczowych narzędzi, które mogą Wam w tym pomóc, są raporty sprzedaży dostępne w systemie Comarch ERP Optima. Dzięki nim zyskujecie szczegółowy wgląd w wyniki sprzedażowe, uzyskując cenne informacje o wartości sprzedaży netto, kosztach sprzedanych towarów, uzyskanej marży i wielu innych aspektach. Co więcej, raporty te można dostosować według różnych kryteriów, co pozwala na precyzyjne śledzenie wyników w różnych segmentach. Możecie zatem łatwo zidentyfikować najlepiej prosperujących klientów oraz obszary wymagające poprawy. Dzięki funkcji zysk z transakcji możecie dokładnie analizować rentowność swoich transakcji. System pozwala na obliczenie wartości netto oraz kosztu sumarycznego całej transakcji, a także na prezentację procentowej wartości marży. Umożliwia to menedżerom sprzedaży szybkie zidentyfikowanie najbardziej zyskownych transakcji oraz tych, które warto zoptymalizować. Kontrola marży i cen sprzedaży również jest kluczowym elementem, którym zarządza Comarch ERP Optima. Dzięki precyzyjnym ustawieniom minimalnej marży dla towarów możecie skutecznie zarządzać cenami w momencie wystawiania dokumentów. To narzędzie nie tylko zapewnia rentowność sprzedaży, ale także elastyczność w kształtowaniu polityki cenowej. Zarządzanie sprzedażą ściśle wiąże się z kontrolą stanów magazynowych. Comarch ERP Optima dostarcza zaawansowanych narzędzi, które pozwalają na śledzenie stanów magazynowych w czasie rzeczywistym oraz analizowanie rotacji towarów. Dzięki tym informacjom unikniecie sytuacji braku towarów, co mogłoby wpływać na Waszą sprzedaż. Nie można zapomnieć o znaczeniu analizy zachowań klientów. Gromadzenie danych o preferencjach zakupowych pozwala na dokładne dostosowanie oferty do potrzeb klientów. Dzięki temu możecie budować długotrwałe relacje, które przyniosą korzyści obu stronom. Prognozowanie sprzedaży to kolejna funkcja, która pozwala na przewidywanie przyszłych trendów i lepsze planowanie zapasów magazynowych. Dzięki systemowi będziecie mogli przygotować się na przyszłe wyzwania rynkowe. Zalety Comarch ERP Optima nie kończą się na tym. Integracja z platformami e-commerce umożliwia synchronizację stanów magazynowych oraz automatyczne przenoszenie zamówień, co z pewnością uprości zarządzanie sprzedażą zarówno w kanale online, jak i offline. Interaktywne dashboardy i wizualizacje danych pomagają w monitorowaniu kluczowych wskaźników efektywności w czasie rzeczywistym. Dzięki temu możecie szybciej identyfikować odchylenia od założonych celów i podejmować lepsze decyzje.
Na koniec warto podkreślić kluczową rolę analizy efektywności pracowników sprzedaży. System pozwala na śledzenie wyników indywidualnych oraz porównywanie efektywności w zespole, co jest niezwykle istotne dla menedżerów w procesie optymalizacji wydajności. Regularna analiza danych i umiejętne wykorzystanie narzędzi z Comarch ERP Optima to klucz do sukcesu w zarządzaniu sprzedażą. Jeśli potrzebujesz wsparcia lub chcesz lepiej poznać możliwości tego systemu, warto skorzystać z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart. Dzięki nim efektywność zarządzania Twoją sprzedażą może znacząco wzrosnąć. Pamiętaj, że z odpowiednimi narzędziami i wiedzą możesz w pełni wykorzystać potencjał swojej firmy. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.